Wyobraź sobie najlepszy czołg. Czołg tak precyzyjny, że można go używać jako swego rodzaju potężnego snajpera. Czołg tak bezpieczny, że przetrwa wojnę nuklearną. Czołg tak starannie dopracowany, z myślą o komforcie załogi, że ma wbudowany aneks kuchenny i toaletę. Brytyjski czołg podstawowy Challenger dwa odegrał kluczową rolę w wysiłkach ukraińskich sił zbrojnych podczas odpierania rosyjskiej inwazji. Robi to, podejmując rolę, której nigdy się po nim nie spodziewano. Przyjrzyjmy się bliżej tej bestii maszyny i innowacyjnym sposobom, w jakie Ukraina ją wykorzystuje. W marcu dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Ukraina stała się trzecią armią na świecie. Po Wielkiej Brytanii i Omanie, która wprowadziła do służby czołg Challenger dwa, Wielka Brytania wysłała czternaście czołgów Challenger dwa na Ukrainę po przeszkoleniu ukraińskich załóg w obsłudze w obozie Lolwald w Dorset. Podczas dostawy pojawiły się sygnały o możliwym wysłaniu kolejnych czternastu czołgów przez Wielką Brytanię, lecz oficjalnie do tego nie doszło. Vickers Defence Systems, obecnie Rheinmetall British Aerospace Systems Land, wyprodukował czterysta osiem czołgów Challenger dwa dla armii brytyjskiej i trzydzieści osiem dla Omanu w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dwa tysiące dwa. Brytyjskie Ministerstwo Obrony chce wycofać siedemdziesiąt dziewięć z dwieście dwadzieścia siedem czołgów Challenger dwa pozostających w służbie. Modernizację do Challengera trzy planowano dla pozostałych sto czterdzieści osiem czołgów. Nie wiadomo, czy czołgi przekazane Ukrainie pochodziły z wycofanych czy zmodernizowanych części brytyjskiej floty. Jednak dostarczone czołgi wydają się być standardowymi modelami Challenger dwa, a nie tymi zmodernizowanymi w ramach projektu przedłużenia życia. Challenger trzy, który zastępuje sto dwadzieścia milimetrów gwintowaną armatę nową wersją gładkolufową. Challengery dwa, używane przez Ukrainę, zachowały swoją oryginalną gwintowaną armatę L trzydzieści A jeden, chwaloną przez załogi za wyjątkową precyzję, i otrzymały dodatkowe modyfikacje w terenie, w tym zamontowany na górze pancerz kratowy, chroniący przed atakami dronów. Obecnie czternaście czołgów to niewiele, szczególnie w porównaniu z liczbą użytych i utraconych czołgów. Przez trzy i pół roku wyczerpującej wojny na wyniszczenie Rosja straciła ponad trzynaście tysięcy pojazdów opancerzonych, w tym ponad cztery tysiące czołgów podczas wojny. Ukraina według szacunków straciła tylko około jedną trzecią tej liczby. Ukraina zaczęła wojnę, mając nawet dziesięć razy mniej czołgów niż Rosja, więc straty są druzgocące. Po roku wojny sądzono, że Ukraina straciła ponad połowę czołgów T sześćdziesiąt cztery, bojowy wóz produkcji krajowej. Wówczas szacowano, że Ukraina potrzebuje około tysiąc pięćset czołgów, by skutecznie odeprzeć Rosjan. czternaście czołgów Challenger dwa to mniej niż jeden procent tej liczby, co jest nieistotne wobec potrzeb Ukrainy. Jednak decyzja Wielkiej Brytanii o wysłaniu tych czołgów mogła zmienić kierunek wojny.
Zachód niechętnie wysyłał ciężki sprzęt, na przykład czołgi i pojazdy opancerzone, na Ukrainę. Stało się to głównie przez ostrzeżenia prezydenta Rosji Putina, że wysłanie zachodnich czołgów na Ukrainę przekroczy czerwoną linię i doprowadziłoby do eskalacji konfliktu, być może nawet do użycia broni jądrowej. To była kolejna czerwona linia Putina, którą zwolennicy Ukrainy przekroczyli bezkarnie. Ukraina dostała ponad trzysta nowoczesnych czołgów bojowych, głównie amerykańskie M jeden Abrams oraz niemieckie Leopard jeden i Leopard dwa. Otrzymała około sześćdziesiąt czołgów P T dziewięćdziesiąt jeden twardy z Polski oraz ponad czterysta T siedemdziesiąt dwa, głównie z Polski i Czech. Te dostawy wzmocniły przedwojenny arsenał Ukrainy, obejmujący radzieckie czołgi T sześćdziesiąt cztery, T siedemdziesiąt dwa i T osiemdziesiąt, podobnie jak siedemnaście zdobytych rosyjskich czołgów T dziewięćdziesiąt A i T dziewięćdziesiąt M. Challenger dwa, jak jego poprzednicy i inne czołgi Ukrainy, został zaprojektowany głównie jako broń ofensywna. Ciężki pancerz i siła ognia, o których zaraz powiemy, służą wsparciu natarcia piechoty. Ich zadaniem było niszczenie czołgów, pojazdów opancerzonych, artylerii i umocnień, torując drogę piechocie, która mogła bezpieczniej posuwać się naprzód. Jednak, jak w przypadku wielu innych aspektów tej wojny, nie tak to wyglądało w rzeczywistości. Na początku wojny Rosja i Ukraina używały czołgów w tradycyjny sposób. Jedna strona używała czołgów ofensywnie do wsparcia piechoty, druga defensywnie, głównie przeciwpancernie. Rosja użyła tysięcy czołgów podczas swojej nieudanej ofensywy na Kijów w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a Ukraina wykorzystała je skuteczniej podczas udanej kontrofensywy we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiegogo roku. Ta kampania doprowadziła do wyzwolenia tysięcy mil okupowanego terytorium w regionie Charkowa. Jednak w ciągu roku wszystko się zmieniło. Masowe użycie przez Ukrainę małych dronów First Person View siało spustoszenie wśród rosyjskich czołgów. Około dwie trzecie ogromnych strat w czołgach przypisuje się atakom dronów. W rezultacie Rosja w dużym stopniu przestała używać czołgów na pierwszej linii frontu i zaczęła stosować inne taktyki. Ukraina po nieudanej kontrofensywie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w obwodach donieckim i zaporowskim musiała przestać używać czołgów do wsparcia piechoty. Ukraina rzuciła swoje Challengery, Abramsy i Leopardy z pełnym zaangażowaniem do ofensywy na pełną skalę. Jednak ostatecznie nie byli w stanie przełamać nawet pierwszej z trzech silnie umocnionych, warstwowych linii obronnych. Pierścienie rowów przeciwczołgowych i przeszkody zwane zębami smoka w połączeniu z ostrzałem artyleryjskim, atakami z powietrza i dronami okazały się zbyt trudne do pokonania nawet dla zachodnich czołgów.
Ukraina została zmuszona do wycofania się, ponosząc ciężkie straty w ludziach i sprzęcie, w tym pierwszą potwierdzoną utratę czołgu Challenger. Czołgi Challenger znów pojawiły się w mediach rok później, przy ukraińskim wtargnięciu do rosyjskiego Kurska. Nagrania ukazują, że kilka czołgów Challenger atakowało Rosję, powodując poważne szkody podczas pierwszego ataku. Rosja ostatecznie zdołała wyprzeć Ukrainę z Kurska osiem miesięcy później, publikując nagrania, na których widać, jak trzy kolejne czołgi Challenger zostały trafione i uszkodzone, jeśli nie całkowicie zniszczone, po drodze. Do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ukraina zbudowała własne rowy przeciwczołgowe i zapory zęby smoka na całym froncie, by odeprzeć rosyjskie ofensywy. Wraz z rozpowszechnieniem dronów First Person View obserwujących z powietrza, nic po żadnej ze stron nie może się pojawić ani poruszyć bez bycia zauważonym i namierzonym, zazwyczaj w ciągu kilku minut. To oznacza, że nic na polu bitwy nie jest bezpieczne, nawet najcięższy czołg w ukraińskiej armii. Utrata czołgów za miliony dolarów przez drony za tysiące stała się szybko nie do utrzymania dla obu stron. Do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku rzadko widuje się czołgi w atakach po obu stronach, ale wciąż są używane. Ukraińskie czołgi, szczególnie Abramsy, Leopardy i Challengery, pełnią teraz nową funkcję – wspierają piechotę. I jak się okazuje, Challenger dwa może być skuteczniejszy w tej roli niż w tej, do której został zaprojektowany. Jednym z głównych powodów tego jest najwyższej klasy ochrona Challengera dwa. Wieża i kadłub są chronione przez drugiej generacji pancerz Cobham, Dorchester. Inna forma tego pancerza jest używana w czołgu M jeden Abrams. Chociaż dokładny skład jest ściśle strzeżoną tajemnicą, wiadomo, że jest to wielowarstwowy materiał kompozytowy, składający się z różnych rodzajów metali, ceramiki i prawdopodobnie innych materiałów. Pancerz Cobham jest co najmniej dwa razy skuteczniejszy masowo odwalcowanego, jednorodnego pancerza przeciw pociskom odłamkowo-burzącym, przeciwpancernym i kumulacyjnym. Ten poziom wytrzymałości już uratował życie Ukraińcom. W jednym z przypadków pozwoliło to załodze ukraińskiego czołgu przetrwać bezpośrednie trafienie pociskiem odłamkowo-burzącym podczas ataku rakietowego rosyjskich śmigłowców. Uszkodzenie miało głębokość siedemset dwadzieścia milimetrów, ale załoga w środku przeżyła. Czołg nadal mógł się poruszać i wykonać swoją misję według dowódcy czołgu. Mimo poważnych uszkodzeń, Challenger dwa bezpiecznie ewakuował załogę i po naprawie szybko wrócił do akcji. Ale na tym nie kończą się funkcje bezpieczeństwa. Czołg jest również standardowo wyposażony w system ochrony przed bronią jądrową, biologiczną i chemiczną, czyli system system ochrony przed bronią jądrową, biologiczną i chemiczną, który znajduje się w tylnej części wieży. Kształt został zaprojektowany tak, by utrudnić Rosji wykrycie i namierzenie przez radar. Po każdej stronie wieży są po pięć wyrzutni granatów dymnych L osiem. Challenger dwa potrafi też wytwarzać dym przez wtrysk oleju napędowego do wydechu. Ukraińscy operatorzy twierdzą, że dym znika po sekundzie.
co daje im przewagę nad rosyjskimi czołgami. Im szybciej opadnie dym, tym szybciej czołg wznowi ostrzał. Według nich dym z rosyjskich T siedemdziesiąt dwa lub T dziewięćdziesiąt rozprasza się co najmniej pięć sekund, dając Challengerowi dwa kluczową przewagę w bezpośredniej walce czołgów. Magazyn amunicji został również zaprojektowany z myślą o bezpieczeństwie. Wyposażony jest w panele wydmuchowe w schowkach na amunicję, które kierują eksplozję z dala od załogi i ładunków miotających. Ładunki przechowuje się w ognioodpornych osłonach, by zmniejszyć ryzyko pożaru w razie trafienia. Kolejną cechą, którą doceniają ukraińscy operatorzy Challengera, jest dbałość o komfort załogi. Wnętrze czołgu zapewnia załodze bezpieczeństwo i wysoką efektywność, przewyższając większość pojazdów, oferując nawet odrobinę luksusu. Challenger dwa jest przeznaczony dla czteroosobowej załogi: kierowcy, działonowego, ładowniczego i dowódcy, którzy są rozmieszczeni na dwóch poziomach. Wnętrze składa się z wieży, kosza, stanowiska kierowcy, siedzeń i obudowy silnika. Replika silnika Perkins C W dwanaście znajduje się w wersjach modelowych, natomiast prawdziwy silnik stanowi część układu napędowego pojazdu. Kierowca steruje czołgiem z centralnej części przodu kadłuba, siedząc w pozycji półleżącej lub leżącej. Korzystając z kontrolera, przypominającego gry z lat dziewięćdziesiątych, w wieży są pozostali członkowie załogi. Dowódca po prawej, celowniczy przed i pod dowódcą, a ładowniczy po lewej. Jak w każdym czołgu, wnętrze nie jest luksusowe. Porównanie przestrzeni na nogi w Challengerze dwa do rosyjskiego T siedemdziesiąt dwa czy ukraińskiego T sześćdziesiąt cztery B V jest jak zestawienie pierwszej klasy z ekonomiczną w samolocie pasażerskim. Challenger dwa jak na czołg oferuje załodze wyjątkowy luksus. Czajnik, multicooker i toaletę. Toaleta jest prymitywna, trzeba użyć worka na odpady do wyrzucenia, ale prawdopodobnie wciąż jest doceniana na polu bitwy, zwłaszcza gdy wszędzie czają się drony first person view, czekające, by zaatakować bezbronnych członków załogi wychodzących z czołgu, żeby się załatwić. Brytyjska armia od dawna kładzie szczególny nacisk na bezpieczeństwo i komfort załogi. To nie jedyny powód instalacji tych udogodnień w Challengerze dwa. Uwzględniono je z myślą o długotrwałym użytkowaniu. Czołg zaprojektowano z myślą o wojnie nuklearnej. Czajnik, multicooker, toaleta i zestaw system ochrony przed bronią jądrową, biologiczną i chemiczną miały pozwolić załodze przetrwać trzy dni po uderzeniach nuklearnych. Dodatkowe udogodnienia poprawiające bezpieczeństwo i komfort są bardzo cenione przez ukraińskich żołnierzy obsługujących te czołgi. System kierowania ogniem i celowniki są dość sprytne. Komputer kierowania ogniem firmy Computing Devices Company ma dwa trzydziestodwubitowe procesory, a system kontroli informacji pola walki można dodać. To zaawansowany system kompensujący prędkość wiatru i wilgotność używany do celowania i orientacji na polu walki. Dowódca korzysta z panoramicznego, stabilizowanego celownika Sargum V S pięćset osiemdziesiąt dziesięć z dalmierzem laserowym oraz ośmiu peryskopów dających widoczność trzysta sześćdziesiąt stopni. Zarówno celowniczy, jak i dowódca mają również dostęp do termowizji i noktowizji w swoich celownikach oraz monitorów dostarczanych przez system Thermal Observation and Gunnery Sight dwa, czyli Thermal Observation and Gunnery Sight dwa. Według Talisa termowizja jest tak silna, że wykrywa króliki w lesie. Celowniczy ma również stabilizowany celownik główny z dalmierzem laserowym o zasięgu od dwustu metrów do dziesięciu kilometrów. To dobrze podsumowuje ładowniczego w czołgu. Załoga osiemdziesiąta druga Brygady Desantowo-Szturmowej Bukowina, znana tylko jako Stanisław. Gdy pojawią się dwa czołgi w odległości tysiąc osiemset i dwa tysiące trzysta metrów, wykonuje się dla nich pomiar laserowy, a komputer zapisuje dane dla obu celów. Kiedy dowódca zdecyduje, który cel zaatakować, celowniczy może po prostu przełączać się między celami za pomocą jednego przycisku. Zaawansowane namierzanie to jedna z głównych korzyści, jakie Challenger dwa zapewnia Ukrainie. Ich celność na dużą odległość. Reszta zależy od głównego uzbrojenia czołgu sto dwadzieścia metrów czterdzieści siedem calowego, pięćdziesiąt pięć kalibrowego, działa L trzydzieści A jeden to broń z wysoko wytrzymałej stali przetapianej elektroszlakiem, z wyściółką ze stopu chromu i termicznym rękawem. Jest wyposażone w system odniesienia wylotu lufy i ekstraktor gazów prochowych, a sterowanie odbywa się za pomocą w pełni elektrycznego systemu sterowania i stabilizacji. Właśnie o tym rozmawialiśmy. To, co wyróżnia tę armatę spośród wszystkich czołgów podstawowych NATO, to fakt, że w przeciwieństwie do gładkolufowych dział w innych czołgach, ta jest gwintowana. Spiralne rowki wyżłobione w lufie L trzydzieści A jeden sprawiają, że pociski wystrzeliwane z niej obracają się, co poprawia ich stabilność aerodynamiczną i celność. To jest szczególnie przydatne podczas strzelania pociskami odłamkowo burzącymi z miękkim czepcem, czyli High Explosive Squash Head, oprócz przeciwpancernych pocisków z odrzucanym sabotem stabilizowanych brzechwowo, czyli Armor Piercing Fin Stabilized Discarding Sabot, które zazwyczaj są wystrzeliwane z gładkolufowych dział czołgowych. Pociski High Explosive Squash Head mają o pięć mil większy zasięg niż Armor Piercing Fin Stabilized Discarding Sabot i lepiej sprawdzają się przeciw budynkom i lekko opancerzonym pojazdom. Brytyjskie zamiłowanie do pocisków High Explosive Squash Head było kluczowe przy wyborze działa L trzydzieści A jeden do Challengera dwa zamiast standardowego NATO. Ta decyzja miała zarówno zalety, jak i wady. Z jednej strony gwintowana lufa L trzydzieści A jeden pozwala jej strzelać z precyzją snajpera, ale na dystansie do ośmiu kilometrów i z o wiele większą siłą rażenia niż jakikolwiek pocisk snajpera. Czołg mieści do czterdziestu dziewięciu pocisków głównego uzbrojenia w wieży i kadłubie. W zależności od potrzeb używa się pocisków L dwadzieścia siedem A jeden, Armor Piercing Fin Stabilized Discarding Sabot, Charm trzy, L trzydzieści jeden, High Explosive Squash Head i L trzydzieści cztery z białym fosforem do tworzenia dymu. Wieża obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni w dziewięć sekund, dzięki czemu Challenger dwa może szybko zadać wiele precyzyjnych uderzeń na szerokim łuku. Challenger dwa ma dwa karabiny maszynowe siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetrów z cztery tysiące dwieście nabojami. Po lewej głównego działa jest karabin maszynowy L dziewięćdziesiąt cztery A jeden X trzydzieści cztery.
a na jarzmie włazu ładowniczego zamontowano L trzydzieści siedem A dwa. Challenger dwa może mieć zdalnie sterowany system uzbrojenia Leonardo Enforcer z karabinem maszynowym L trzydzieści siedem A dwa ciężkim dwanaście przecinek siedem milimetrów lub granatnikiem czterdzieści milimetrów. Gwintowana armata L trzydzieści A jeden pozwoliła Ukrainie opracować nową strategię walki dostosowaną do precyzyjnego wsparcia artylerii i piechoty. Zamiast wspierać piechotę, ukraińskie Challenger dwa zwykle są kilka mil za frontem. Ukryte pod ukraińskimi drzewami, ostrzeliwują umocnione pozycje i bunkry w rosyjskich liniach drzew oddalonych o kilka mil. W tej strategii współpracują z dronami, które są obecne na całym froncie. Ukraińskie drony zwiadowcze i First Person View przekazują współrzędne celów oraz korygują ogień czołgu. Tymczasem duże drony uderzeniowe atakują te same i pobliskie pozycje. Gdy te pozycje zostaną oczyszczone i odpowiednio osłabione, piechota może ruszyć naprzód w stosunkowo bezpiecznych warunkach i je zająć. Celność działa Challengera dwa czyni go idealnym do precyzyjnej mobilnej artylerii. Czołgi kryją się pod drzewami, bo rosyjskie drony First Person View swobodnie działają na kilka mil. Linie drzew ograniczają widoczność dronów, ale długie pozostawanie po strzale sprawia, że czołg zostanie namierzony. Mimo zalet, gwintowana armata główna to także jedna z głównych wad Challengera dwa. Tarcie od obracających się pocisków powoduje, że gwintowana armata zużywa się po około pięćset strzałach. Dla porównania armata sto dwadzieścia milimetrów w Abramsie wytrzymuje około tysiąc pięćset strzałów. To oznacza, że armata Challengera wymaga częstszej konserwacji i napraw. Ale niestety istnieje poważny i stale pogłębiający się niedobór części zamiennych. Armata L trzydzieści A jeden i jej główne pociski nie są produkowane od co najmniej dwadzieścia lat. Brytyjskie linie produkcji amunicji sto dwadzieścia milimetrów zamknięto kilka lat temu, chyba że amunicję pozyska się z wycofanej brytyjskiej floty. Jeśli choć jeden z tych czołgów ma sprawne działa, nie ma zamienników. Jeśli jeden z ukraińskich L trzydzieści A jeden się zepsuje, amunicji też jest mało, a Ukraina powoli wykorzystuje resztki. Ponadto, ponieważ to działo jest wycofywane z użycia, a istniejące w Wielkiej Brytanii czołgi Challenger dwa są obecnie modernizowane do wersji Challenger trzy. Liczba mechaników serwisujących czołgi maleje. Wielka Brytania jest tego świadoma i już zareagowała. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego brytyjskie Ministerstwo Obrony przedłużyło kontrakt z Babcock International Group z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na wsparcie ukraińskiego wojska o piętnaście miesięcy. Kontrakt gwarantuje utrzymanie sprawności pojazdów, w tym czołgów Challenger dwa dostarczonych Ukrainie przez Wielką Brytanię.
Obejmuje to naprawę czołgów oraz szkolenie ukraińskich załóg w samodzielnych naprawach na polu walki. Program zajmie się także zarządzaniem łańcuchem dostaw i dostarczaniem części zamiennych, zapewniając stałe zasoby. To powinno cieszyć osiemdziesiątą drugą Dywizję Powietrzno-Desantową. Nie wiadomo, ile czołgów Challenger Ukraina ma sprawnych, ale do dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku działała tylko połowa. Jeden został poważnie uszkodzony przez drona Lancet, jeden służył do szkolenia, a pięć było niesprawnych. Po prostu dlatego, że mechanicy nie mieli czasu ani części zamiennych, żeby je naprawić. Ukraina ma ograniczone możliwości użycia tych czołgów przez teren i warunki. Challenger dwa waży sześćdziesiąt dwa przecinek pięć tony, o siedem ton więcej niż M jeden Abrams, ale ma silnik tysiąc dwieście konie mechaniczne, podczas gdy Abrams tysiąc pięćset konie mechaniczne. Na miękkiej ukraińskiej ziemi, która wiosną i jesienią zamienia się w błoto, Challenger okazał się nieco za słaby i podatny na ugrzęźnięcie w błocie. Spróbuj odebrać Challengery osiemdziesiątej drugiej Brygadzie, napotkasz zaciekły opór. Jak ujął to jeden dowódca czołgu o pseudonimie Hera, to naprawdę jest jak karabin snajperski. Pozwala razić cele wroga na dużych odległościach. Nie musisz podchodzić zbyt blisko, możesz spokojnie strzelać zza osłony, a potem się wycofać. Po skończeniu możesz uczcić sukces gorącym napojem, nie wychodząc z czołgu. Subskrybuj kanał, by śledzić broń definiującą nasze czasy i innowacyjne sposoby jej użycia. Dziękuję za oglądanie.